Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja weterana składająca się z ćwierć dolarówki z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, Jean Old Tom oraz pierścionek z onyksem Ambrey o wartości osiemdziesięciu dolarów. Gromadźcie martwe zwierzęta, skóry i futra w idealnym stanie, aby zgarnąć dwa razy więcej materiałów, jeśli chodzi o rolę handlarza. Za wszystkie misje sprzedaży handlarza otrzymamy dwa razy więcej dolarów, punktów doświadczenia i punktów doświadczenia roli. Wypatrujcie wydarzeń i misji w grze swobodnej, za które możecie otrzymać pięćdziesiąt procent premii do dolarów i punktów doświadczenia za granie w bandzie. Za wydarzenie w grze swobodnej szlak handlowy otrzymamy trzy razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Oraz gdy weźmiemy udział w wydarzeniu w grze swobodnym szlak handlowy do drugiego grudnia, to odblokujemy buty Rex Road. Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy dwa razy więcej złota i punktów doświadczenia kart umiejętności. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od dziewiętnastego do dwudziestego piątego listopada jest to seria w Limon. Dodatkowo za wygraną w serii wyróżnionej w tym miesiącu otrzymacie koszulę Dunster. Handlarze, którzy zalogują się do Red Dead Online, mogą otrzymać do drugiego grudnia dwadzieścia strzał na zwierzynę drobną oraz trzy silne toniki. Do tego opłata za stałą bandę została zniesiona oraz w tym miesiącu będziecie mogli zdobyć powracające przedmioty z przepustki bandyty w zamian za wykonywanie cotygodniowych zadań. Jeśli w tym tygodniu, czyli od dziewiętnastego do dwudziestego piątego listopada, wykonacie misję sprzedaży handlarza, to otrzymacie koszulę Pittman. Uzupełnijcie w tym miesiącu zasoby obozu do poziomu mnóstwo, aby otrzymać sztuczną brodę, a także wytwórzcie przy ognisku przedmiot, aby otrzymać ostrogi Coldwing. Jeśli wykonamy wszystkie cztery zadania cotygodniowe, dostaniemy emotkę nowe wdzianko. W obozie u Cripsa mamy promocję na wystroje, na podstawowe flagi. Stanowisko rzeźnika kosztuje pięć sztabek złota mniej. Również mamy promocję na niektóre wyposażenie. A w stajni mamy promocję na konie Missouri Foxtrotter oraz na konie kladrubskie oraz na siodło Fletcher. Również wóz myśliwski jest na promocji. A do katalogu powraca limitowana odzież. Strój Tasmania, strój Dunaj
See? Those go pretty. That's mighty popular. See? Taking a shine to that, huh? I sell out of that pretty. That's mighty popular. You like the look of that? You like that? Taking a shine. Seem a bit taken with that. Those go pretty fast. You like the look of that?
A w katalogu mamy promocję na odzież wierzchnią,
Those go pretty fast.
rękawice
I sell out of that pretty fast.
chusty oraz na wybrane stroje handlarza. A u rusznikarza mamy promocję na karabiny i personalizację karabinów. Więc to byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!